Cześć, ja jestem Hayex i pokażę wam 5 fajnych budowli z drewna. Numer 5. Takie drewniane kółko, które nie ma zastosowania. Czy ono nie jest piękne? Numer 4. Pudełko, to zwykłe pudełko, do którego można wejść. Numer 3. Jakiś duży badyl, jest wysoki, ale też nie ma zastosowania. Numer 2. Ściana, można się nią obronić przed wrogiem, ale jest bardzo ładna. I teraz miejsce, którego wszyscy wyczekiwaliśmy. Numer 1. Zamek gangu świeżaków. Zapraszam na speedbuild. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, papa.